Cześć, nazywam się Marcin Mokrzan i witam Ciebie w trzydziestym odcinku tutorialu JavaScript. Dziś zajmiemy się pętlą for in. Pętla for in działa z każdym obiektem po słowie in. Pętla for in jest częścią JavaScript od samego początku. Instrukcja for in robi pętlę poprzez nazwę właściwości obiektu. Składnia pętli widoczna jest na slajdzie. Przejdźmy teraz do przykładu. Na slajdzie widoczny jest przykład pętli for in, która wyświetla wartość każdej właściwości obiektu game. Interpreter JavaScript po pierwsze określa wartość obiektu. Jeśli zostanie określone do null lub undefined, to interpreter pominie pętlę i przejdzie do kolejnej instrukcji. Następnie interpreter wykona ciało pętli raz dla każdej policzalnej właściwości obiektu. W naszym przykładzie jest to wyświetlenie właściwości i jej wartości, co możesz zobaczyć w komentarzu poniżej. Przed każdą iteracją interpreter określa zmienną wyrażenia i przypisuje właściwą nazwę do niej. Jako ciekawostkę dodam, że pętla for in nie wymienia wszystkich właściwości obiektu, nie wylicza właściwości, których nazwy są typu symbol. W tym momencie to by było na tyle. Dziękuję Tobie za uwagę. Zapraszam do kolejnych materiałów, a jeżeli ten materiał Ci się podobał, to daj lajka, kliknij subskrybuj poniżej. Pamiętaj, że to ma znaczenie i do zobaczenia wkrótce.